Siemanko, hej, cześć i czołem. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, a właściwie przetestować działanie wosku koloryzującego firmy Sonax na przykładzie mojego BMW E60. Także stosowałem ten wosk już nie raz, daje bardzo fajny efekt połysku, odświeżenia lakieru, a wręcz zabezpiecza go, tworząc ładną warstwę ochronną. Woda spływa, jak to się mówi, jak po kaczce po stosowaniu tego wosku. Warto, myślę, go stosować przed zimą, przed latem, jeśli ktoś po prostu chce zadbać o auto, tak, o swój lakier. Ja mam, więc dbam. I powiem Wam kilka słów teraz, co deklaruje producent. Sonax Polish Wax Color to wysokiej jakości wosk zawierający pigmenty koloryzujące, jednocześnie wygładza, poleruje i konserwuje wszystkie lakiery zwykłe i metalizowane. Dalej, sposób użycia. Umyć samochód przy użyciu szamponu nabłyszczającego firmy Sonax. No tak się składa, że mam akurat ten szampon też, więc auto jest nie za czyste. Nie było na myjni, ani nie było myte jakiś tydzień, może trochę więcej. Także pierwsze co, to umyjemy zaraz auto, poszukamy gdzieś w innym miejscu cienia, bo mój wąż ogrodowy niestety tutaj nie starczy. Fajne miejsce, ale nie starczy mi tutaj węża. Przestawimy auto, umyjemy auto i później przejdziemy do woskowania. Zrobimy to, podejrzewam, w garażu, ewentualnie w cieniu. Jeszcze zobaczymy, gdzie będzie lepiej. Co jeszcze więcej znajdziemy na ulotce? Jakieś uwagi. Stosować jednocześnie na małych powierzchniach, nie stosować na miejscach bezpośrednio nasłonecznionych. No właśnie, co warto powiedzieć, ani nie myjemy auta na słońcu, ani tym bardziej nie woskujemy auta na słońcu, gdyż słońce strasznie nagrzewa blachę i efekt strasznie by nam się popsuł końcowy. Ogólnie ciężko by było to zrobić. Po samym myciu już by zostały białe plamy, dlatego zrobimy to w cieniu. Auto wyschnie, jak wyschnie, przejdziemy do garażu albo w cieniu dalej będziemy kontynuować woskowanie. Sposób woskowania jeszcze tu nadmienię. Na etykietce jest napisane, aby używać gąbki Sonax do nakładania wosku. Ja będę używał szmatki, też Sonax. Jedną szmatką będę nakładał wosk, będę robił to po elemencie. Także będę wcierał najpierw wosk na element, chwilkę będę czekał i po chwili będę go polerował. Także tak myślę, że jest najlepiej, a efekt końcowy zobaczycie już wkrótce. Także zabieram się do mycia samochodu. Także see you later.
A więc witam u siebie w garażu, w moich skromnych progach. Przejdziemy teraz już do woskowania. Auto, jak widać, już ładnie wyschło po myciu. Lakier jest suchutki, nie ma żadnego kurzu. Nawet powiem szczerze, że bardzo ładnie się prezentuje po samym myciu. Zobaczycie efekt końcowy, na pewno będzie bardzo ładnie, będzie się świecił, będzie lakier do tego zabezpieczony. I śmiało mogę jeszcze raz polecić to mleczko. Tutaj dałem za nie 22 zł w tym konkretnym przypadku. Cena jak na to nie za wielka. A więc bierzemy się do roboty. Zaczynamy od dachu, analogicznie jak przy myciu, schodzimy w dół i element po elemencie nakładamy wosk. A więc dwie szmatki, jedna najpierw do nałożenia, oczekujemy chwilkę i później drugą szmatką polerujemy wszystko ruchami okrężnymi. Nie? Także zabieramy się do roboty. Cyk, szmatkę sobie włożę. Szmatka najlepiej z miękkiego materiału, tutaj też jest firmy Sonax szmatka. Powinna być nawet lepiej gąbeczka, a nie mam gąbeczki, szmatką też bardzo ładnie wszystko idzie. Co ważne, wstrząsnąć przed użyciem i jedziemy element po elemencie. Zobaczycie efekt, naprawdę warto. Ze dwa razy w roku co najmniej, jeżeli dbacie o auto, a zakładam, że raczej większość ludzi lubi dbać o swoje auta, naprawdę polecam. Jedziemy.
Ja preferuję nawet metodę nie na szmatkę, a psiknąć trochę na element. Wtedy idzie to szybciej i sprawniej. Nie za dużo też, żeby nie za dużo tego tłustego było. Tak powiedzmy z wyczuciem, z umiarem. I malutki element lakier. Uważać na elementy gumowe, bo zasycha później takie ciężkie do wyczyszczenia. Mleczko się robi. Także tylko lakier, tylko lakier. I teraz mamy wtarte mleczko, wosk. Chwilkę on musi przyschnąć i analogicznie ruchami okrężnymi jakby polerujemy całą powierzchnię, gdzie nałożyliśmy wosk. Efekt jest widoczny od razu. Tak wygląda teraz element za elementem, całego, później maska i tak dookoła robimy całe auto. Nałożone. Ok. Bardzo fajnie. Uważajcie tylko na szyby, na uszczelki, na wstawki, żeby ich nie pobrudzić tym, bo później ciężko jest domyć mleczko. Mleczko będzie już tylko na lakier. A jeżeli ktoś nie zdąży nawet na uszczelkę na płycie, też to szybko wytrzeć, żeby nie zdążyło wyschnąć. Wtedy mamy szansę to bezproblemowo jeszcze usunąć. Uszczelka często tak potrafi zostawić wstawki uszczelki. Ciężkie jest.
Praca właśnie zakończona, także dla podsumowania chciałbym powiedzieć, że trwało to około 45 do 50 minut z przerwą na picie, bo było ciepło. Trzeba się niestety delikatnie przypocić przy tym, jeżeli chcemy to zrobić dobrze, delikatnie ubrudzić sobie rączki, ale myślę, że efekt końcowy jest wart tego trudu i pieniędzy, jakie kosztuje ten produkt, bo kosztuje, jak już wcześniej chyba wspominałem, 22 zł w tym konkretnym wypadku. Praktycznie pod każdy kolor możemy go dobrać, ten wosk koloryzujący. Szczerze polecam ludziom, którzy chcą zadbać o swoje auto. Polecam szczególnie przed zimą zrobić taki zabieg, przed latem, kiedy są skrajne temperatury. Tworzy on naprawdę fajną warstwę ochronną, a również i wizualnie auto prezentuje się super, lakier wręcz odmłodniał o dobrych kilka lat, dla mnie to wręcz jak nówka wygląda. Jakieś mikro ryski, które były widoczne, stały się praktycznie niedostrzegalne. Przy lepszym świetle też podejrzewam, że nie byłoby ich widać. No, można się przeglądać w samochodzie jak w lustrze. Auto, przypominam, jest z 2009 roku, więc ma już 12 lat. Ale jak kto dba, tak ma, tak? Myślę, że jest w super stanie. Zaraz możecie sobie obejrzeć auto dookoła i ocenić, jak wypadła praca.
Można się przyglądać. O. Na przykładzie, widzicie? To jest auto. No, lustro się zrobiło po prostu. Moje odbicie w aucie. Efekt piorunujący. Zachęcam do oglądania kanału, subskrybowania. Dajcie lajka, jak się podobało. Będę tworzył nowe filmiki. Mam kilka pomysłów. Na przykładzie na razie mojego BMW. Będę wymieniał niedługo płyn chłodniczy, olej od wspomagania, tak profilaktycznie. Jak się dba, tak się ma. Olej był wymieniany niedługo, ale za jakieś 5000 też zrobię filmik o wymianie oleju. Także tymczasem pozdrawiam i do zobaczenia. Hej!